Paweł, Michał Nalepa jest to twój kolega z szatni, z którym znacie się już od bardzo dawna. Co możesz o nim powiedzieć jako o zawodniku i jako o przyjacielu? Chyba też można użyć takiego określenia.
Same dobre słowa. Przede wszystkim jest bardzo dobrym człowiekiem, z dużym sercem, chociaż nie wielkiego wzrostu, ale ma duże serce. I tak samo jako piłkarz bardzo taki, myślę, że przeciwko niemu grać bardzo nieprzyjemnie, bo on taki się nigdy się nie poddaje, tak mi się wydaje, także no i plus piłkarska jakość, także bardzo dobry zawodnik.
Właśnie wspomniałeś o nim, że jest bardzo dobrym zawodnikiem. Sprawia także wrażenie osoby, która jest taką duszą towarzystwa, która lubi nadawać ton całej relacji, można powiedzieć, szatniowej.
Dlatego mówię, że jest dobrym człowiekiem, ale myślę, że to właśnie jego dodają takie właśnie rzeczy, gdzie może popompować troszeczkę młodzież, także no, taki człowiek zawsze się przyda w szatni.
Najśmieszniejsza sytuacja, która ci się kojarzy z Michałem?
<laughs> To wiesz mnie, nagramy troszeczkę później, ja muszę się przemyśleć i ci powiem, dobra?
No dobra, okej.
Bo teraz mi nie wpada coś w głowę takiego, żeby na szybko, nie? Okej? Dobra.
To be continued.
Emil, dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.
Tobie nie? Grzesiu, też tobie nie.
Czasami sobie tak lubię poćwiczyć, jak jest luźniej, nie? No nie zawsze, bo na obozie teraz jest, wiesz, ciężko. I tak nie ma kiedy, nie? Trzeba odpocząć ten, a jak jest trochę luźniej, jutro jest sparring, więc jest jeden trening, tak naprawdę ten sparring to lubię sobie czasami tak, wiesz, podnosić trochę ciężary. Już tak się przyzwyczaiłem. Ale mi łokcie skrzypią, ja pierdzielę. Gdzie ja po klacie, po tricepsie, na podciąganie, to tam będzie.
Kontroluj w górę, kontroluj w górę. O,
To też czasami robię. To też robię. Tylko ja tak teraz trochę tego, trochę tego, trochę tego, bo nie robiłem wcześniej. A tak jak idę, to robię dwa segmenty, czy jak to nazwać. Ram pam pam. <laughs> Ram pam pam. <laughs> Ale Arka dzisiaj nie ma, Arek tutaj zawsze biega. Kierownik nasz kochany. Arkadiusz tutaj bieżnia, to jedna bieżnia już jest wyłączona z użytku. Tak ją biegał, a, czyli już zaliczone. Jedną bieżnię już zajechał, można powiedzieć, nie? Już wyłączona jest z użytku. A nie, dobrze, dobrze biega, a propos, tak? No i dobrze, czas goni. Rafa nadal cały czas gra, nie? Od wczoraj on tu gra, nie? Wczoraj na siłowni on grał, dzisiaj znowu gra. Się bawi. O. No dobrze. Krew przepompowana. Krew przepompowana w żyłach płynie, widać. Szybciej. Można iść na trening. Ojku. Nowy zawodnik testowany prosto z azerbejdżańskich gór.
Nowy zawodnik tutaj się pojawił, no. Gotowy, w formie. Proszę bardzo.
PZ ksywa.
Widzę. Fajnie, fajnie napastnik.
Coś o nalepce tylko, jakbyś powiedział?
No nalepce? Michał bardzo fajny, uśmiechnięty, ciężko pracujący zawodnik.
Ale w którym, gdzie jesteś, w którym miejscu? Czwarta, piąta. W którym miejscu reprezentacji? W którym miejscu? Tu. Czwarty, a piąty. Czwarty, a piąty. Jak ją dobrze zbierzesz, to będzie tam wróg.
Ale grał to chyba wie, dobra.
Tu nie staraj się ominąć tego muru.
Nie, Boże, omijać mur.
Czwarty i piąty. Dawaj.
Leciał.
Daj, kurwa, daj, pierwszy. Przestań już filmować teraz. Sędzia Kolina ustawia piłkę. Napierdalaj.
Możesz filmować czy nie możesz? Trener nie pozwolił. Taka robota.
Zobacz, zobacz, jaki zadowolony, kurwa, nagrał to. Brawo, Grzesiu!
Ja trenera nie posłuchałem i jestem z tego dumny.
Grzesiu, masz to?
Brawo, nalepka.
Tylko nie mów, że przestałeś kalkulować. W końcu się naumiałeś. Tomasz, do bazy.
Trener Grzyb, chciałem tylko powiedzieć, co robi trochę władze i licencja, nie? Z trenerami.
50. Oczywiście nie złotych pompeczek. Jedziemy. I nagrywaj to. 50 pompek.
Na jednej ręce czy bez rąk w ogóle?
Na dwóch możesz.
A za co?
No on dobrze wie za co, nie będę mówił za co.
Ale to 50 za raz?
Może być dwa. Będzie miał wtedy 100.
No ale nie zrobi 50 pompek na raz.
Ale zobacz, jak jedzie, zobacz, patrz. Już wiem, że tam już ledwo co oddycha, na jednym wdechu to robi, ale... Brawo. Ale jest charakterny. To jest właśnie to. A teraz zacznie jeszcze pełne robić. Brawo.
Poważnie.
UPK jestem. Hop, hop.
Michał, a czy telewidzowie dowiedzą się, za co robiłeś te pompki?
Aj. Tak, bo trener po licencji UEFA Pro sobie wymyślił, że kto trafi w mur, robi 50, nie? Ale nie było żadnej nagrody za, że trzy pod rząd strzeliłem, to nic nie było, nie? Jako jedyny. Ale nie ma problemu. Dostałem, nie czuję po tych popkach. Bala się odbiła. Druga, widziałeś nic. Zero. No to jest właśnie polska mentalność. Okrzyczeć, zrąbać, czy dać karę to ok, jako pierwsi, ale żeby pochwalić, że za trzy pod rząd wpadły, to cisza, nie?
Brawo, Michał, 3 z rzędu weszły?
Blokada.
Brawo. Wielkie brawo.
A nie, nie potrzebuję tego, wiesz, tylko tych z UEFA Pro X. <laughs> A Kitman, a propos Kitman. No. Pochwalony byłeś, nie?
Tak.
A sprzęt ginie.
Nie, nie, to Turkish Friend.
Turkish Friend.
Karol, co bierzemy do hotelu?
Wszystko jasne. Tak. Żeby nie było, to nie jest Pazdan. To nie Michał Pazdan. To jest lepszy gość.
A podobni są, faktycznie są podobni.
To Michał akurat ślimaków szuka. Nagraj, nagraj, Michał. Ślimaków. Michał, jak tam znalazłeś coś? Liry są jakieś? <laughs> Nie no to już masz materiał na 3 dni.
Już trzeba jechać, nie?
No hej. Cześć, to ja.
Biedronka pstra.
A co to jest?
Trup.
Co za arbuz? A to Pazdi. <laughs> I co tutaj chłopcy robicie? Aha, masujecie. Okej. O, jest żyrko.
Chciałeś na to usiąść?
Czekaj, poczekaj, nie nagrywaj, będę łapie.
A co masz w tej lodówce?
Michał, co słuchasz? Podkaścik. Podkaścik. Aha. Co, w skrócie mówiąc, moi drodzy.
Koniec dnia!
No i koniec dnia dla jednych, a dla drugich, jak widać, początek.
Napiszę do ciebie, co Pepiku? Dobrze?
Tu praca, kiedy ja nie wchodzę, tu jest praca. Z jednej strony mnie to martwi. Chociaż teraz tu oldboye leżą, można powiedzieć w cudzysłowie, nie? Ale co ja tu nie wejdę, to tu młodzież leży. To mnie martwi. To mnie martwi. Że czasy się zmieniają. Coraz więcej młodzieży leży. A propos końca dnia, no to nie dla ciebie, widzisz, nie dla ciebie może koniec dnia, ale ty zobacz, pan Jarosław bez S. Marcin z S. Z S. Ciężko pracują, no.
Kochana babciu, z okazji Dnia Babci chciałbym życzyć dużo zdrowia.
Dlaczego kochana babciu?
Mam tylko jedną.
Kochane babcie.
No ale masz wszystkim babciom złożyć, no.
Dobra, jeszcze raz.
Ty cały czas myślisz, nie cały czas, no nie przerywa, to nie ma, to jest bez zbierał
Okej.
Ty jesteś live.
myśli teraz.
Kochane babcie, z okazji waszego święta chcielibyśmy wam bardzo serdecznie życzyć dużo zdrowia.
Dlaczego zmieniasz głos?
Ja mam mówić?
No ty zaczynaj, najkrótszy jesteś.
Kochane babcie, z okazji waszego święta chcielibyśmy wam bardzo serdecznie życzyć
Wszystkiego najlepszego, zdrówka, zdrówka i
Szczęścia.
i cierpliwości. I uśmiech, uśmiech!
stój, uśmiech, pokaż, tylko... No, ty
Bez flesza.
Dobra.
zaczynasz. Ty masz gadane, widziałem tam.
Dobra.
Nie ma.
Tylko mi, że
Czy ja mam zacząć?
Ale chciałem powiedzieć.
dalej.
Życzenia dla babci i dla dziadka.
Kochane babcie! W dniu was...
I dziadkowie, poczekaj.
A, to jeszcze raz, dobra, to ja
Ja tylko stoję,
Kochane, ty
kochane babcie i dziadkowie.
ja tylko stoję.
kochane babcie, ja dziadkowie, a ten zobaczymy co wymyśli, no.
Dobra.
Nie.
Co nie?
Kochane babcie!
I kochani dziadkowie.
Życzymy wam bardzo dużo zdrowia, szczęścia.
Szczęścia i cierpliwości.
I mnóstwo radości. Wszystkiego najlepszego.
I ja się dołączam do tego.
Teraz pytanie, ile razy byłeś u maserów na tym obozie? No ty nie wiesz, ile razy tu przychodziłeś? Więcej niż 5 czy mniej?
Nie, no z 5.
Z 5.
Równo, no.
Wiesz, ile był Michał na masażu? Pierwszy raz dzisiaj.
Dobrze, wytrwały.
To nie chodzi o to, czy wytrwałe.
A co? No właśnie.
A jak nie wiesz, no to bardzo niedobrze, no. Ty jak masz 15 lat, to pojedziesz po drzewach skakać, trzy mecze zagrać i kurde jutro wyjść świeżynka bez niczego.
Skakałem.
A ty, o, nogę podnoszę, Achilles boli.
A ja trenuję.
No to wiesz, to przebywasz na treningu, no.
No, a ja nie wiem.
<laughs> A ja wiem! <laughs> Widziałem raporty dzisiaj z treningu. Nie no, ja ci powiem tylko tyle, że pan Marcin i pan Jarek dla ciebie nie mają dzisiaj czasu chyba.
Ja to dla towarzystwa przyszedłem, wiesz? Tak, posiedzieć.
No, do towarzystwa to wiesz, fajnie, nie? Dobrze.
To co innego.
To co innego. Dobrze, że oliwkę mamy. <laughs> Nie stresuj się, nie stresuj się, młodziut. Idź, mówię ci, nogę do góry, połóż, jutro Achilles nie będzie bolał. Nie, Jaro, to jest najlepszy sposób. I zimną Coca-Colą. Nie otwieraj, tylko ją przyłóż kole tu, punkt i trzymaj. To jest dobry pomysł, jak Achilles boli, żeby kolą przyłożyć, zamkniętą, nogę do góry i niech tak potrzyma godzinę i przestanie boleć. Tylko kola zero, nie? Najlepiej, żeby te cukry tam w te Achillesa się nie przedostały. Wszystko jasne.
Michał Nalepa? Fantastyczny człowiek, naprawdę. Duże towarzystwa, filantrop, idol nastolatek. I do tego wspaniały piłkarz, naprawdę.